W dzisiejszych czasach jednym z najczęściej wykorzystywanych źródeł dźwięku jest telewizor. Telewizory jednak, jak nie trudno się domyślić, jakością audio, pomijając może kilka odosobnionych przypadków, raczej nie grzeszą. Problem ten możemy rozwiązać na kilka sposobów. Jednym z nich jest system nagłośnienia Sonos. Co ma do zaoferowania? O tym opowiem Wam już za chwilę. Intro i zaczynamy. Najprostszym rozwiązaniem, jeśli mowa o poprawie dźwięku z telewizora, jest oczywiście soundbar. Sprzęt ten nie jest wymagający w konfiguracji i ustawieniu. W zasadzie wystarczy go postawić lub powiesić pod telewizorem, podłączyć kabel H D M I i przewód zasilający. Proste i skuteczne, tym bardziej, że proces konfiguracji podpowiada aplikacja Sonos. Najważniejsze to podłączenie przewodu H D M I do odpowiedniego portu w telewizorze opisanego jako A R C lub E A R C. To sprawi, że włączeniu telewizora będzie towarzyszyło uruchomienie się soundbara. Podobnie z poziomem głośności, który w dużym uproszczeniu regulowany będzie za pomocą pilota od telewizora. Jeżeli jednak wasz telewizor nie pozwala na wypuszczenie sygnału audio przez H D M I, posiadając na przykład tylko wyjście optyczne, żaden problem. W zestawie zarówno z modelem Arc, jak i Beam dołączono adapter optyczny na złącze H D M I. Adapter podłączamy do wyjścia optycznego w telewizorze, kabel H D M I do adaptera i drugi koniec do soundbara. Jak pewnie zauważyliście, Sonos nie dodaje do zestawu pilota. W takim przypadku sterowanie pilotem od telewizora należy skonfigurować za pośrednictwem aplikacji Sonos. Alternatywą dla soundbara jest wzmacniacz sieciowy Sonos Amp. On również łączony jest z telewizorem za pośrednictwem kabla H D M I, umożliwiającym transfer audio i sygnałów sterujących włączaniem oraz regulacją poziomu głośności. Oczywiście podstawowy wymóg to obecność złącza H D M I w telewizorze, tak samo jak przy belkach Arc i Beam. W przypadku wzmacniacza nie ma co liczyć na tak zwane efekty wysokości audio, czyli tak po prostu dźwięku odbitego od sufitu. Z racji na brak obsługi kodeka Dolby Atmos oczywiście. Ten nadrabia jednak stereofonią i precyzją, szczególnie w komplecie z dobrymi kolumnami. Co do głośników, tutaj panuje w zasadzie pełna dowolność, o ile nie są to kolumny wymagające dużej ilości watów. Warto jednak pamiętać o tym, że Amp nie ma w zestawie ani adaptera optycznego na kabel H D M I, ani samego kabla H D M I. To musicie w razie potrzeby dokupić osobno.
Soundbary Arc oraz Beam, jak i wzmacniacz A M P pozwalają na dalszą rozbudowę systemu nagłośnienia. Nie tylko kolejne strefy sterowane z tej samej aplikacji za pomocą głośników sieciowych Sonos, ale przede wszystkim dodając tylne kanały audio. Dokupując parę mniejszych głośników Sonos Era sto lub większych Era trzysta, możecie skonfigurować je jako głośniki efektowe tylne. Powstaje wówczas system kina domowego, którego konfiguracja zależy od tego, co mamy, że tak powiem, z przodu. Jeśli soundbar Arc lub Beam, wówczas mowa o systemie pięć zero dwa dla modelu Arc i pięć zero dla Beama drugiej generacji. Gdy zaś posiadacie wzmacniacz Sonos Amp, ten będzie w stanie obsłużyć kino w formacie cztery zero bez kanału centralnego. Ciekawym featurem samego systemu jest również fakt, iż jako kanały tylne dla soundbarów może posłużyć Sonos Amp podłączony do pasywnych kolumn głośnikowych. W każdym razie do wszystkich formatów kinowych można dołączyć jeszcze bezprzewodowy subwoofer Sonos Sub. Jego niezaprzeczalnym plusem jest zasięg ograniczający się w zasadzie jedynie do sieci Wi-Fi, podobnie jak w przypadku głośników tylnych. Możecie go ustawić z przodu, przy szafce R T V, ale równie dobrze można go postawić przy kanapie. Wszystko zależy od Waszych preferencji co do tego, gdzie taki subwoofer chcielibyście mieć. Samo skonfigurowanie systemu kinowego opartego czy to na wybranym soundbarze, czy to też na wzmacniaczu A M P nie jest w żadnym stopniu trudne. Aplikacja Sonos dosłownie prowadzi nas za rękę, wyświetlając komunikaty w języku polskim, co należy zrobić. W ten sposób dodamy nasze urządzenia do sieci domowej, nadamy im nazwę i podłączymy do telewizora. Aplikacja samodzielnie jest w stanie sprawdzić, czy połączenie jest poprawne. W ten sposób dołączamy wszystkie urządzenia, które planujemy wykorzystać. Dalej w opcjach konkretnego sprzętu w aplikacji możemy połączyć bezprzewodowe tyły albo nawet drugi subwoofer. Wybieramy, które głośniki mają służyć jako tylne kanały audio, co jest też obrazowo przedstawione na ekranie aplikacji. Głośnik, wydając dźwięk, sugeruje nam, który kanał jest aktualnie odtwarzany. My tylko potwierdzamy to w aplikacji. Resztą konfiguracji zajmie się system zupełnie samodzielnie. Można jeszcze wykonać dodatkową kalibrację całego systemu za pomocą algorytmu TruePlay, co jednak wymaga użycia w miarę nowego sprzętu Apple. Lista kompatybilnych urządzeń jest dostępna na stronie producenta. Jak więc widzicie na przykładzie tego filmu, połączenie urządzeń Sonos z telewizorem jest bardzo prostym i zarazem efektownym sposobem poprawienia jakości dźwięku z telewizora. Ba, nie tylko poprawienia, ale wyniesienia go na zupełnie nowy, wyższy poziom. Aby przekonać się o tym na własnych uszach, umówcie się na odsłuch w dowolnym salonie sieci Top Hi-Fi and Video Design. Nasi specjaliści odpowiedzą na każde pytanie oraz pomogą Wam w wyborze rozwiązań idealnie dopasowanych do Waszych potrzeb. Lista salonów dostępna jest jak zawsze pod adresem w w w kropka top hi fi kropka p l. Serdecznie zapraszamy.
Tymczasem ja dziękuję Wam za uwagę i mam nadzieję, że ten film okazał się dla Was przydatny. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę i suba na kanale. Zachęcam również do dyskusji w komentarzach. Dajcie znać, co sądzicie o systemie Sonos i jego rozwiązaniach w kontekście nagłośnienia telewizora. A na dzisiaj to wszystko. Do zobaczenia w kolejnych materiałach. Trzymajcie się. Cześć!